Życie jest jak podróż, którą odbywasz, nie wiedząc, dokąd zmierzasz. Nie da się cofnąć ani wybrać następnego celu. Każdy człowiek ma jedyną szansę, by zdecydować, którą drogą pójdzie. Ale dziś wiele osób jest tak skupionych na gonitwie za sławą i pieniędzmi, że zapominają, co naprawdę się liczy. Najbardziej wartościowe w życiu nie są rzeczy, które możesz kupić, ale skarby, których nie widać. Kiedy osiągniesz starość, to właśnie te trzy skarby będą najcenniejsze. Zdrowie, spokój i czas. Zdrowie jest największym z nich. Przypominam sobie historię, którą przeczytałem o kimś, kto pracował bez przerwy, by opłacić rachunki. Ta osoba tak bardzo goniła za pieniędzmi, że pewnego dnia, patrząc w lustro, zrozumiała, że poświęca swoje własne zdrowie. I tak dzieje się z wieloma osobami. Żyjemy w świecie, który tak bardzo nas naciska, że zaniedbujemy to, co naprawdę ważne. W jednym komentarzu przeczytałem: żadne pieniądze na świecie nie są warte twojego zdrowia. I to jest absolutna prawda. Nie ma znaczenia, czy masz dużo, czy mało pieniędzy, jeśli nie masz zdrowia, bo ostatecznie wszystko traci sens. Nawet sławni i odnoszący sukcesy ludzie stają w obliczu tego wyzwania. Przykładem jest chiński pisarz, który w wieku trzydziestu lat zachorował i przez prawie dwie dekady walczył z tą chorobą. Kiedy był młody, nigdy nie wyobrażał sobie, jak bardzo będzie brakować mu zdrowia. Najgorsze było to, że choroba oddaliła go nawet od rodziny. Martwił się nawet o komary latem, zapalając spirale w pokoju z obawy, że jego rodzina może zostać zarażona. Był czas, kiedy musiał być izolowany w szpitalu, a ludzie trzymali się od niego z daleka z powodu choroby. Wyobraź sobie, jak bolesne musiało to być. Po wyzdrowieniu podjął ważną decyzję. Nigdy więcej nie będzie zaniedbywał swojego zdrowia. Przestał późno chodzić spać, zaczął jeść zdrowiej i przestał przejmować się wysokością pensji. To, co naprawdę się liczyło, to utrzymywanie zdrowia, kontrolowanie ciśnienia i poziomu cholesterolu. Zrozumiał, że bez zdrowia nic innego nie ma sensu. Nie ma znaczenia, czy masz piękny dom, nowy samochód czy dużo pieniędzy na koncie, jeśli nie masz energii ani chęci, by cieszyć się tym wszystkim. Wierzył, że aby zadbać o rodziców, dzieci muszą najpierw zadbać o siebie. W końcu, co z tego, że masz dobry dom czy obfitość jedzenia, jeśli nie masz zdrowia, by to docenić. Ostatecznie najważniejsze w życiu nie jest to, ile masz pieniędzy ani jak bardzo jesteś inteligentny, ale fakt, że jesteś zdrowy, by żyć i cieszyć się tym, co życie ma do zaoferowania. Kiedy dbasz o swoje zdrowie, inwestujesz w swoją przyszłość. Zapewniasz sobie, że będziesz mógł cieszyć się dobrymi chwilami z tymi, których kochasz, bez zmartwień. W końcu zdrowie jest podstawą wszystkiego, co chcemy osiągnąć. Bez niego marzenia stają się bardziej odległe, a radości krótsze.
Dlatego dbaj o siebie już dziś, aby jutro móc cieszyć się każdą sekundą życia z tymi, którzy cię uszczęśliwiają. Drugim wielkim skarbem życia jest spokój. Schopenhauer mawiał, że życie jest pełne pragnień. Kiedy nie dostajemy tego, czego chcemy, cierpimy. A gdy już to dostaniemy, szybko pojawia się nuda. Życie wydaje się być huśtawką, oscylującą między bólem a nudą. Ale prawdziwy spokój pojawia się, gdy udaje nam się wyjść z tego cyklu, znaleźć ciszę i nie pozwalać, by to, co się dzieje wokół, nas dotykało. Pamiętam historię o mistrzu Zen, który miał ogród pełen kwiatów. Jesienią niektóre kwiaty kwitły, podczas gdy inne już więdły. Jeden z uczniów mistrza podziwiał zwiędłe kwiaty, podczas gdy drugi wolał te, które były rozkwitnięte i pełne życia. Ale był trzeci uczeń, który uważał wszystkie kwiaty za piękne, zarówno te, które były w pełnym rozkwicie, jak i te, które już usychały. Mistrz bardzo podziwiał tego ucznia, bo jeśli podziwiasz tylko kwiaty, które są w pełnym rozkwicie, będziesz smutny, gdy zwiędną. Jeśli doceniasz tylko zwiędłe kwiaty, nie będziesz mógł cieszyć się pięknem tych, które kwitną. Mistrz wierzył, że prawdziwa mądrość polega na akceptacji i docenianiu każdej fazy życia, niezależnie od tego, czy jest pełna kwiatów, czy opadających liści. Każdy moment niesie ze sobą swoje własne piękno i naukę. Osoba mądra to ta, która nie daje się ponieść chwilowym sukcesom czy porażkom. Nie traci radości, gdy coś idzie nie tak, ani nie wpada w euforię, gdy wszystko wydaje się iść dobrze. Sekret tkwi w docenianiu teraźniejszości, czerpaniu z każdego momentu takim, jakim jest, bez pośpiechu czy niepokoju o to, co jeszcze nadejdzie. W. Jamen uczył, że spokojny umysł to fundament, by być zrównoważoną i prawdziwą osobą. Kiedy twoje serce nie jest przywiązane do idei dobre czy złe, znajdujesz spokój. Akceptacja, że niektórych rzeczy po prostu nie da się zmienić, jest kluczowa, by żyć w pokoju. Życie jest zbyt krótkie, by marnować je na złość czy niepotrzebne troski. Kiedy uczysz się żyć w prostocie, odpuszczając pragnienia, które tylko komplikują rzeczy, twój wewnętrzny spokój się wzmacnia, a trudności życia już cię tak bardzo nie dotykają. I kiedy pojawiają się wyzwania, ważne jest, by zachować spokój. Jeśli wpadniesz w panikę, problemy wydają się większe niż są w rzeczywistości. Ale z poczuciem spokoju łatwiej dostrzeżesz rozwiązania i zyskasz siłę, by je stawić czoła. To jest prawdziwa siła – utrzymać spokój, nawet gdy wszystko wokół wydaje się walić. Spokój nie wynika z ignorowania problemów, ale z akceptacji, że nie wszystko jest pod naszą kontrolą. Życie jest pełne wzlotów i upadków, kwiatów i opadających liści. Ale podobnie jak uczeń, który doceniał wszystkie fazy ogrodu, kiedy uczysz się dostrzegać piękno w każdej fazie życia, znajdujesz prawdziwy pokój. Trzeci najcenniejszy skarb w życiu to więzi rodzinne.
Jest historia poruszająca o grupie antylop, które żyły w górach. Pewnego dnia przybyli myśliwi, aby je schwytać, a antylopy, w obawie, uciekły, aż znalazły się w pułapce na krawędzi urwiska. Urwisko było zbyt szerokie, by je pokonać. W obliczu tej sytuacji starsze antylopy podjęły odważną decyzję. Połączyły się z młodszymi w pary. Młodszy skakał pierwszy, a starszy w powietrzu pełnił rolę trampelini, wypychając młodszego na drugą stronę. Starsze antylopy poświęcały się, spadając w dół do doliny, aby młodsze mogły przeżyć. Ta historia wiele nas uczy o tym, czym jest prawdziwa miłość rodzinna. Wang Shao, chiński pisarz, również o tym refleksjonował. Kiedy był młody, martwił się problemami innych i uważał, że ważne jest otaczać się przyjaciółmi i zobowiązaniami. Jednak z czasem, gdy się starzał, zrozumiał, że to, co naprawdę ma znaczenie w życiu, to więzi rodzinne. Wiele rzeczy w życiu można zdobyć ciężką pracą, ale miłość rodziny jest czymś wyjątkowym, darem, którego nikt nie może kupić. Prawdziwa wartość rodziny polega na tym, że w każdej sytuacji, czy to w trudnych czasach, czy w momentach radości, zawsze będzie ktoś z rodziny myślący o tobie, kibicujący ci i gotowy cię wspierać. Miłość rodzinna nie wymaga niczego w zamian, po prostu jest mocna jak skała, nawet gdy wszystko zdaje się walić. Raz przeczytałem smutną historię o matce, która zmagała się z terminalną chorobą. Przez trzy lata ukrywała swój stan przed córką, która była w ciąży. W tym czasie córka urodziła dziecko i musiała zmierzyć się z macierzyństwem sama, ponieważ jej mąż był zawsze zajęty pracą. Dziecko często chorowało, a młoda matka, wyczerpana, poprosiła swoją matkę o pomoc. Jednak matka, będąc już bardzo chorą, okazywała dystans i chłód. Podczas gdy choroba zajmowała jej ciało, matka podróżowała z mężem i publikowała szczęśliwe zdjęcia w mediach społecznościowych, podczas gdy jej córka zmagała się z trudnościami sama. Ten dystans wywołał urazę, a więź trzydziestu lat między matką a córką ostygła. Wszystko zmieniło się, gdy matka była już na skraju śmierci. Pewnego dnia córka otrzymała pilny telefon od ojca i pobiegła do domu, ale przyjechała za późno. Jej matka była nieprzytomna, nie było możliwości pożegnania. Co pozostawiła po sobie, to dziesiątki swetrów, które wydziergała dla wnuczki podczas swoich podróży. Swetry, które wystarczyłyby dla dziewczynki na całe dzieciństwo i nawet nastoletnie lata. Ojciec wyjaśnił, że matka nie pomogła córce, ponieważ nie chciała ujawniać swojej choroby. Wierzyła, że jeśli jej córka B Y się dowiedziała, byłaby jeszcze bardziej przytłoczona. W głębi duszy matka miała nadzieję, że stawiając czoła trudnościom sama, córka stanie się silniejsza i bardziej niezależna. Ten gest, chociaż w danym momencie niezrozumiany, był formą cichej miłości. Jak mówią mędrcy, największym gestem szacunku i honoru dla rodziców jest życie z siłą i godnością.
Miłość rodzinna jest najczystsza i najbardziej altruistyczna. Nigdy cię nie opuszcza, nawet gdy nie zdajesz sobie z tego sprawy. W świecie wiele osób przemieszcza się na naszej drodze, wiele przyjaźni przychodzi i odchodzi, a nawet miłości mogą się z czasem zagubić. Ale miłość rodzinna jest inna. Nie oczekuje niczego w zamian, nie zmniejsza się, nie zawodzi. Przyjaciele mogą się oddalać, a miłości mogą się kończyć, ale rodzina to ta stała podpórka, która wspiera cię w każdej sytuacji. Gdy przeżywasz trudności, to rodzina będzie tam, oferując pomocną dłoń. Jeśli upadniesz, to oni cię podniosą. Jeśli pojawi się wyzwanie, będą przy twoim boku, dodając ci sił do dalszego działania. Miłość rodzinna to ta, która daje ci najsolidniejszą podstawę do stawienia czoła życiu. Bez niej żadna bogactwo, żaden sukces ani wysoka pozycja nie mają prawdziwego znaczenia. Rodzina przypomina ci, że niezależnie od tego, co się wydarzy, zawsze będzie bezpieczne miejsce, do którego możesz wrócić. To największy skarb, jaki możemy mieć, pewność, że jesteśmy kochani bezwarunkowo, że nigdy nie będziemy sami, dopóki mamy naszą rodzinę przy sobie. W miarę jak żyjemy, życie uczy nas, że to, co naprawdę ma znaczenie, to nie to, ile pieniędzy zgromadziliśmy, ani ile bro otrzymujemy, gdy jesteśmy młodsi. W biegu za sukcesem i uznaniem łatwo zapomnieć, co naprawdę ma wartość. Ale z czasem dostrzegamy, że najcenniejsze skarby nie są kupowane za pieniądze, ani mierzone w liczbach. Zdrowie, na przykład, to coś, co często zaczynamy doceniać dopiero, gdy je tracimy. Bez zdrowia wszystko inne, pieniądze, status, traci blask. Spokój umysłu, to uczucie bycia w równowadze ze sobą i światem wokół, również jest czymś, czego nie można kupić. I oczywiście, więzi, które utrzymujemy z osobami, które kochamy, to prawdziwie rzadkie skarby. Czułość przytulenia, pocieszenie w miłym słowie, proste bycie z tymi, którzy mają znaczenie. To są rzeczy, które nadają życiu sens. Jeśli stracimy te skarby, żadny żal nie będzie w stanie ich przywrócić. Życie jest zbyt krótkie, aby marnować je tylko na poszukiwanie rzeczy, które mogą zniknąć w każdej chwili. Jak już powiedziano, bogactwo jest jak woda morska. Im więcej pijesz, tym większe masz pragnienie. Pieniądze nigdy nie będą wystarczające, a dążenie do nich może pozostawić nas jeszcze bardziej pustymi. Więc czego naprawdę powinniśmy szukać? To te niewidoczne skarby, takie jak zdrowie, wewnętrzny spokój i więzi, które pielęgnujemy. To one w końcu podtrzymują nas w trudnych chwilach i przynoszą prawdziwe szczęście. Prawdziwe bogactwo życia często kryje się w międzyzdaniach codzienności. W codziennym pośpiechu tak bardzo martwimy się o następny krok, że zapominamy spojrzeć na teraźniejszość. Istnieje cytat, który mówi: szczęście nie jest stacją, do której się dociera, ale sposobem podróżowania.
I to jest to, co zazwyczaj zaniedbujemy. Spędzamy tyle czasu goniąc za idealizowaną przyszłością, że zapominamy docenić podróż. To nieustanne dążenie do czegoś większego, czy to sukcesu, pieniędzy, czy uznania, może nas oślepić na małe radości, które dzieją się tu i teraz. Pomyśl o porankach, gdy słońce wpada przez okno, o zapachu świeżej kawy, o niespodziewanym śmiechu, który pojawia się podczas rozmowy. Te proste chwile, często niedostrzegane, naprawdę ogrzewają naszą duszę. Są prawdziwym fundamentem naszego szczęścia, ale ponieważ jesteśmy tak skoncentrowani na wielkich osiągnięciach, często pozwalamy im przejść niezauważonym. Przykładem tego jest nasza relacja z czasem wolnym. Wiele z nas traktuje wypoczynek jako coś drugorzędnego, prawie jak nagrodę, którą dostajemy za ciężką pracę. Ale wolny czas, odpoczynek i chwile zabawy są kluczowe do naładowania naszych energii i utrzymania równowagi emocjonalnej. Niemniej jednak jesteśmy tak zajęci, że często przekształcamy nawet wypoczynek w zadanie do wykonania, zaplanowane i wpasowane pomiędzy zobowiązania, tracąc istotę relaksu. Pamiętam historię o rybaku, który żył w małej wiosce nadmorskiej. Pewnego dnia biznesmen, który był na wakacjach, obserwował go podczas spokojnego łowienia ryb i podszedł, aby porozmawiać. Zapytał rybaka, dlaczego nie pracuje dłużej, nie łowi więcej ryb, aby z czasem móc kupić więcej łodzi, zatrudnić więcej rybaków i zbudować dużą firmę. Rybak spokojnie odpowiedział, a po co? Co bym zrobił z tym wszystkim? Biznesmen powiedział, że przy ciężkiej pracy mógłby wcześniej przejść na emeryturę i w końcu odpocząć oraz cieszyć się życiem. Rybak uśmiechnął się i odpowiedział, ale ja już to robię. Łowię wystarczająco na mój dzień, wracam do domu, odpoczywam, bawię się z moimi dziećmi i cieszę się zachodem słońca z moją żoną. Dla mnie to już najlepsze życie, jakie można mieć. Ta historia przypomina nam, że często gonimy za czymś, nie zauważając, że to, czego szukamy, jest już w zasięgu ręki. Rybak miał mądrość, aby zrozumieć, że prawdziwe szczęście tkwi w docenieniu prostych chwil i wartości czasu teraźniejszego, zamiast wyczerpywać się w dążeniu do niepewnej przyszłości. Innym istotnym punktem, który zapominamy docenić, jest moc ludzkich połączeń. W miarę jak coraz bardziej angażujemy się w świat cyfrowy, gdzie bycie połączonym oznacza więcej polubień, obserwujących i powierzchownych interakcji, tracimy kontakt z prawdziwymi więziami, które przynoszą ciepło i sens w życiu. Technologia zbliżyła nas do ludzi na całym świecie, ale paradoksalnie oddaliła nas od tych, którzy są obok. Kiedy ostatnio miałeś głęboką i znaczącą rozmowę z kimś, nie będąc rozproszonym przez ekran między wami? Ile czasu minęło, odkąd naprawdę słuchałeś kogoś, nie martwiąc się o następne powiadomienie, które pojawiłoby się na twoim telefonie? Te prawdziwe połączenia, oparte na obecności i uwadze, są kluczowe dla naszego zdrowia emocjonalnego.
Badania pokazują, że izolacja społeczna i brak głębokich relacji mogą być tak samo szkodliwe dla zdrowia, jak nałogi, takie jak palenie czy niezdrowe odżywianie. Człowiek jest z natury istotą społeczną, a uczucie, które otrzymujemy i dajemy innym, jest kluczową częścią zrównoważonego i szczęśliwego życia. Jednym z największych żalów ludzi na końcu życia, jak ujawniają różne badania, jest czas, który nie poświęcili bliskim. Wiele osób żałuje, że nie spędziło więcej chwil ze swoimi dziećmi, rodzicami, przyjaciółmi lub partnerami, zamiast koncentrować się na pracy lub osobistych osiągnięciach. Dziedzictwo, które zostawiamy, ostatecznie nie tkwi w tym, co zgromadziliśmy, ale w wpływie, jaki wywarliśmy na życie innych. Innym punktem, który warto podkreślić, jest znaczenie zatrzymania się, aby zastanowić się. Jesteśmy tak zaangażowani w rutynę, że często nie mamy czasu na zrobienie przerwy i pomyślenie o tym, dokąd zmierzamy. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby zapytać siebie, czy to, co robię codziennie, prowadzi mnie tam, gdzie naprawdę chcę dotrzeć? Lub, czy wartości i cele, które ustaliłem lata temu, wciąż mają dla mnie sens dzisiaj? Czasami podążamy za jakimś szlakiem po prostu z bezwładu, nie rewidując, czy to wciąż jest to, czego naprawdę chcemy. Praktyką, która może pomóc, jest nawyk regularnego przeglądania własnego życia. Można to robić co tydzień, co miesiąc lub nawet raz w roku, w zależności od twojego tempa. Poświęć czas na refleksję nad różnymi obszarami swojego życia, zdrowiem, relacjami, karierą, duchowością i zobacz, czy są one zgodne z tym, czego pragniesz. Żądaj sobie pytanie, co można dostosować, co wymaga więcej uwagi, a co można zostawić za sobą. Te przerwy są kluczowe, aby upewnić się, że żyjemy świadomie, a nie tylko podążamy za scenariuszem narzuconym przez oczekiwania zewnętrzne. Na koniec nie możemy zapominać o pielęgnowaniu wdzięczności. Wdzięczność ma moc przekształcania naszej perspektywy. Kiedy uczymy się być wdzięczni za to, co już mamy, zaczynamy postrzegać świat w bardziej pozytywny i doceniający sposób. Zamiast skupiać się na tym, czego nam brakuje, zaczynamy doceniać to, co już osiągnęliśmy, niezależnie od tego, czy są to wielkie, czy małe rzeczy. Tworzy to uczucie zadowolenia, które pozwala nam żyć z większą lekkością. Małe praktyki wdzięczności mogą mieć ogromne znaczenie. Coś tak prostego, jak spisanie na koniec dnia trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny, może zmienić twoje myślenie. Nie musi to być nic niezwykłego. Może to być uśmiech przyjaciela, pyszny posiłek lub to, że miałeś czas na odpoczynek. Kiedy pielęgnujemy wdzięczność, życie staje się bogatsze i bardziej znaczące, ponieważ przestajemy gonić za tym, co jest na zewnątrz i zaczynamy doceniać to, co już mamy. Podsumowując, prawdziwe bogactwo życia nie leży w rzeczach materialnych, lecz w chwilach, połączeniach i doświadczeniach, które przeżywamy.
Leży w zatrzymywaniu się, aby docenić piękno teraźniejszości, w poświęcaniu czasu ludziom, których kochamy, oraz w pielęgnowaniu wdzięczności za to, co już mamy. Jeśli uda nam się to zrobić, odkryjemy, że mamy już wszystko, czego potrzebujemy do pełnego i szczęśliwego życia. Chcę podziękować, że jesteś tutaj dzisiaj, dzieląc się ze mną tym momentem. Mam nadzieję, że to, co przyniosłem, miało sens dla ciebie, że w jakiś sposób dotknęło twojego serca. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zapomnij się zapisać. Starzejmy się razem, z większą mądrością i pokojem w sercu.